O kurde, no. Uhu. A teraz dołem. Ło. Siemano, witam Was znów w tym pięknym otoczeniu. Wracam na rower. Wróciłem do lasu, gdzie kiedyś spędzałem dużo czasu. Ogarnąłem dwie linie. Jedną taką lightową flow, która będzie się ciągła przez cały las. Jeszcze tego nie jest ogarnięta cała. No a druga taka bardziej hardkorowa, to pokażę Wam ją potem. Jakieś przeszkody trzeba ukopać na drodze, chociaż teraz naturalne elementy są naprawdę spoko. No i co tu dużo gadać, biorę się za jazdy, moje pierwsze jazdy tutaj po długiej przerwie. Ogarnąłem sobie nową kamerkę, jak widzisz, jest właściwie jedno ujęcie. DJI Osmo i ma fajne mocowanie na taki magnesik, muszę Wam powiedzieć. Ciekawe, jak to będzie wyglądać. No to lecimy. Pierwszy przejazd. Tutaj zakręt. Tu wlatujemy na muldy. Banda. Mały schodek. O. Tu była hopa kiedyś, nie ma. I tutaj były takie stopnie, których też nie ma. Ała! O kurde. Ała, ale dostałem kołem po... O! Ała! Muszę wyczuć ten rower. Jak na pierwszy przejazd, no to nie było tak źle. No ale dostałem kołem tam, gdzie nie jest zbyt przyjemnie, więc... No ale nic, no całkiem, całkiem fajnie. Jak na pierwszy zjazd. Jeszcze raz sobie tędy zjadę. I idę tam na te takie trudniejsze. Jest fajnie. No i idę na te bardziej strome nitki, bo mam tak naprawdę pół godzinki, a no po prostu musiałem tu przyjechać już. Także tutaj muldy.
Ło. Nie no, spoko. Pyk. No nie. Naprawdę, powiem wam, jak na... O, nawet się nie zgubiłem jej. Jak na tak długi czas, który nie jeździłem, to jest super. Drugi przejazd już taki bardziej gładziutko tutaj mi to zaczęło wchodzić. Ale wiadomo, jeszcze muszę się wczuć, bo to nie jest tak, że od razu będę tutaj jeździł tak jak 5 lat temu. Przyszedłem teraz tutaj na tą bardziej hardkorową stronę i widzę, że już jest pojeżdżone przez motor jakiś, oczywiście tępy, no nie powiem kto, już sobie tutaj zaczął jeździć motorem, crossem. Także nie wiem, czy będę dalej ciągnął ten temat w tym roku, czy jednak chyba nie, bo zobaczę, no ale nerwy łapią, jak jakiś tempak przyjedzie i będzie jeździł po odgarniętych ścieżkach, zamiast na dziko po lesie, nie? Widocznie nie ma skillów, żeby chyba sobie po gałęziach pojeździć, dlatego jeździ na łatwiznę po odgarniętym. No nie wiem, jak go spotkam tu kiedyś, to będę musiał z nim pogadać. Kurde, no miałem się nie denerwować dziś, no ale trudno. Dobra, tutaj jest w sumie, powiem wam tak pokrótce, tam będzie jeszcze stopień, tu będzie kolejny stopień, tam się będzie wlatywać w taki lej, tam jest potem zakręty i będę sobie wyjeżdżał tam z lasu. No a tutaj bardziej taki techniczny, bardziej techniczne. Tam jest zjazd, za chwilę pokażę wam. Tutaj jakieś, nie wiem, 2 metry spadku, dwumetrowy dropik będzie od razu w bandę. Potem tam jest, właściwie tutaj będzie od razu naturalne wybicie, które już jest kurde rozjeżdżone. Będzie leciało w prawo. Tam lądowanie, potem tam w lewo gdzieś, nie wiem, zobaczę. No ogólnie wygląda to spoko, ale nie mam zamiaru się denerwować z jakimiś downami na motorze. No i tyle w temacie, dobra, testuję. No tak to by wyglądało z góry.
Tu jedziemy, tu wpadamy w tego dropa, który ma być, ale w końcu nie wiem. Wklejamy się w prawo i potem na dole mamy od razu wybicie koło tamtego drzewa. Szybko tak samo w prawo, żeby zmieścić się tam między takimi dwoma drzewami. To jest bardzo techniczny kawałek. No na pewno go przetestuję, ale czy będę go rozbudowywał? Mam mocowanie na klatę i nie wiem, jak ono jest na maksa. Teraz mam wygięte. Nie wiem, jak to będzie widać. No nieważne, to pierwsze nagrywki są. No i jadę, ale pojadę sobie najpierw tutaj stąd gdzieś. No ogólnie odgarnąłem tam, tam jest dosyć płasko. Ale też fajne przeszkody można porobić, no. Nie wiem. Póki co zjadę sobie tędy na próbę, zobaczymy, jak to wbija, czy to pamiętam. O kurde. O, no. Ua. No, musiałem hamować. Jest pięknie, tu na górę sobie wjadę. O, tutaj, tam. I tam wyjazd z lasu. No, powiem wam, fajnie, fajnie. Ja nie wiem, bez hebli to kiedyś jak latałem, to było pięknie. Teraz też tak musiałem hamować, ale ten odcinek to po prostu człowiek ma ochotę w ogóle nie dawać hamulców, tylko jeszcze bardziej pompować. O, no nieźle, nieźle. No i co, zmieniłem ustawienie kamerki. Teraz może będzie lepiej, ale to jest mój drugi i ostatni zjazd. Teraz pokażę wam tam do samego dołu, jak to będzie lecieć. No mam w tylnej kieszeni piłę i statyw do GoPro, więc bylebym tego nie zgubił albo się nie wywalił z tym. Teraz powinno być lepiej to widać. Także lecimy. Ale nie no, naprawdę fajnie jest. Uhu. O kurde, no. Uhu. A teraz dołem. Ło, można to latać. A, Okej, tak zastanawiałem się, czy będzie można to latać. Teraz mnie praktycznie podbiło. Stłumiłem to, ale spokojnie można tam sobie z jakimś fajnym whipem latać, wbijać się potem tutaj w dół i do góry. No naprawdę będzie. Mam tą piłę? Kijek, dobra, jest. No naprawdę, może być grubo, ale no się wkurzyłem już. A, przez takiego osła. No, a tutaj też jechał motorem, ale tutaj to nieważne. Tutaj zgubiłem się, powinienem górą jechać. W ogóle chciałem tutaj dropa zrobić. A, już jestem spóźniony, ale olać to. Tutaj dropa chciałem zrobić. Jest mega wysoko, ale nie wiem. Zostawiajcie komentarze jakieś, dawajcie znać. No i co tutaj dalej sobie jadę. A tutaj, dobra. Pierwszy raz w ogóle rowerem tutaj jadę, więc sam nie wiem, dokąd zbytnio jadę. Dobra, plan był tam. No to może być. No, puszczaj to. Kurde, tego się nie zapomina. No, to jest... Ja nie wiem, jak 2 lata mogłem... Jak 2 lata mogłem, kurde, nie jeździć, nie? Coś pięknego. I motor tego nie oddaje. Na motorze są znowu inne doznania. No i co? To tyle w tym filmie. Już niebawem następne. Enduro właściwie do mnie idzie, także to jest taka spoko informacja. Będą wyjazdy w góry i będzie spoko. Nara.